Cześć, witajcie! Jeśli zrobiliście już zakupy w sklepie Wiosenne Klocki na Bricklinku, to zapraszam do dalszej części odcinka. A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to link do sklepu znajdziecie pod tym filmem. Zaczynamy! Gabrielu, oddaję Ci głos!
Dzięki, tato. Cześć wszystkim! Z tą gazetką chcemy ją wam zaprezentować w dniu premiery, ale mamy dzień opóźnienia. Tato, wyjaśnij!
W czwartek myślałem, że jest środa, w piątek myślałem, że jest czwartek, dlatego premiera jest w piątek.
Mamy dla was gazetkę LEGO Minecraft!
Gabryś, <clears throat>
Ojć!
zapraszamy!
Mm.
Gazetka jak zawsze we foliałce. Trzeba rozfoliować.
Woreczek i koło.
Żadnych tych kart nie było, naklejek nie było. Saszetka z klockami. No i magazyn. Cena czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, numer drugi z tego roku i trzeci w historii magazynu. Co my tu znajdziemy? Czyli standardowo szybki przegląd magazynu.
I
O, patrz, komiks. To jest to, co mamy w tej saszetce.
no.
Na ryby. Owieczka, ocelot, Alex, wędka, ryba. <laughs> Brakuje jeszcze tylko tych płytek.
No, o, historii.
Intruz kontra owca. Hmm, to możemy sobie zbudować i prześledzić historię w komiksie naszych bohaterów saszetki. Ej, to jest wściekła owca?
No dziwne.
Loki Avengers.
No.
Nieźle. Tu coś budują.
O, zestawy.
Gdzieś w Minecrafcie. Tak, to jest zestaw.
O, to jest zestaw i to chyba też zestaw.
Mhm. Czyżby to była gra planszowa?
No może.
Pewnie tak. Mamy migówki, mamy plakat.
O, plakat. Uuu, creeper!
Boisz się, boisz się ciemności?
Nie.
Ja też nie. Ale tego bym się wystraszył tutaj.
A ja tego też. Pająk.
O, tu taki na Halloween bardziej to jest ten plakat.
No.
O, nowy magazyn LEGO Jurassic World. On już chyba jest w sprzedaży, tak mi się wydaje. Razem z tym wyszedł razem. A to było w tym zestawie chyba z Triceratopsem takie coś właśnie, nie? Te, taki, te mini laboratorium.
No.
Była recenzja na naszym kanale tego, nie? I właśnie wydaje mi się, że właśnie coś takiego było, tylko bez tego dinozaura małego.
No.
Był inny. No, ale taka łapka to wszystko było. Dalsza część komiksu, tu ale uciekają. Ej, co to jest? Młot? Łuk?
Nie, to jest kilof.
Kilof, kilof, aha.
Kamienny kilof.
Labirynt. O, instrukcja obsługi, jakbyś, jak mamy złożyć.
No.
Niezbyt skomplikowana.
O, i rysunki.
Jest twój?
Nie.
Ale jest Natana.
A no.
Z czarnej wody. O, będzie kolejny numer. Ej, zobacz, to do zbudowania.
Golem.
I będzie też za dwa miesiące. Czyli ta gazetka teraz się będzie chyba ukazywała co dwa miesiące, bo siedemnastego czerwca i zbudujemy sobie golema.
Golema.
Nowym, ej, też fajne, co?
Ej, no. Ty, ty jest, ty jest podwodnych.
No, Glutinus.
No, ten jakby...
Z ostatniego sezonu.
No. Naukowiec.
O, naukowiec. No i reklama magazynu,
Star Wars.
który jest już w sprzedaży. A tam do zbudowania A T A T z pięćdziesięciu dwóch klocków. Dobra, najważniejsza saszetka.
No.
Ej, patrz, nie patrzyliśmy ile, patrzyliśmy ile było klocków w środku, czy nie?
Nie.
Nie. A jest na opakowaniu napisane klocków? A jest, dwadzieścia trzy klocki. Ale ten klej tu zawsze jest taki mocny, nie? Ej, zobaczcie, jak się wszystko zawsze przykleja.
No właśnie.
<laughs> Saszetki są mocno przyklejone.
Coś jeszcze?
No.
O, siekierka.
Szykierka powiadasz. Dobra, co budujesz?
Ja buduję Alex.
Aha, myślałem, że zwierzątko zbudujesz. No to ja tego żółtego czegoś tam sobie zbuduję.
Pik. To jest...
Ej, to ty szybciej. Kto, kto szybciej zbuduje, ta? Zawody?
No. To szybciej.
Klocki, klocki były razem złączone. <laughs>
Ciekawe. Wow.
No.
Alex zrobiony.
Ło, kurczę, tu ale już... Ale do przodu ta budowla poszła. Weź jeden klocek, weź jeden klocek, a nagle weź pięć klocków.
No.
No i co, nie budujesz dalej owcy?
Tak. Dobra, ten. T.
Taka chodząca pszczółka. Dobra, ja mam.
Dobra.
Tutaj Alex, a jeszcze musimy mu... Jej. Jej, tak?
No jej.
Hmm. Nie chcę stać. Z naszej saszetki zbudowaliśmy aż trzech.
Motyw bohaterów.
Mamy żółtego, białego i rudego. Może zacznijmy od tej w płomiennych włosach. Któż to jest?
Alex.
Alex. I co ona tutaj ma?
Siekierę minecraftową.
Mhm. I?
Bat, na którym złapała się rybka.
Ho, to i tak można. Sama figurka Alex nie jest jakoś zbyt unikatowa. Ta saszetka to jest piętnasty zestaw, w którym się pojawiła.
I ma standardową minecraftową główkę kwadratową.
Tak jest. I nasza bohaterka otrzymała dwóch towarzyszy. Jest to owca i ocelot. Jeszcze powiemy, jak tak przeglądałem na szybko zestawy, to ostatni raz prawdopodobnie ten, te, dwie, te dwa zwierzątka ukazały się w dwa tysiące dwudziestym roku, a przez ostatnie dwa lata się nie pojawiały. Chyba że jesteśmy w błędzie, to wyprowadźcie nas z tego błędu w komentarzach. Może zacznijmy od tego żółtego ocelota. Co to jest w ogóle ocelot?
Taki kotek, który żyje w Ameryce Południowej i Ameryce Północnej.
Aha, a w Minecrafcie?
To jest takie zwierzątko, które można udomowić.
A i będzie naszym pupilem i towarzyszu, towarzyszyło w naszych przygodach. No chyba że zgłodniejemy, to możemy go przerobić na.
Mięsko.
I drugi towarzysz to jest...
Owca.
Wydaje mi się, że ta owca jest zbudowana tak samo jak z pierwszego numeru świnka. Standardowa taka minecraftowa główka. Świnka też taką miała.
Ona ma chyba zeza.
No trochę... Aha. Chyba jej się trochę oczy rozbija, rozbiegały.
No.
<laughs> Dobra. I co nam daje owieczka?
Wełnę i też mięsko.
<laughs>
Ale
Tak jest. Także nasz, nasza bohaterka na pewno nie będzie głodna, mając dwóch towarzyszy, siekierkę oraz złapaną rybę.
rybkę. Naszym zdaniem numer całkiem fajny.
Standardowa gazetka, stary utarty schemat. W środku znajdziemy łamigłówki, plakat, grę planszową oraz reklamy.
Komiksy, magazynów klocków Lego,
Saszetka całkiem udana, w środku jest, no może dość pospolita figurka, ale za to są.
Alex, dwa pupile,
Zawsze jest to jakaś odmiana od strażaka, budowlań albo motoru.
policjanta, budowlańcy,
Tutaj otrzymujemy kilka unikalnych minecraftowych elementów. Dlatego zachęcamy do zakupu najnowszej gazetki magazynu.
Lego Minecraft.
Dzięki, że byliście z nami. Zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału. A jeśli podobał Wam się nasz filmik,
To dajcie łapkę w górę.
widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.
Narka!
Hej!